Witam wszystkich ponownie po krótkiej przerwie. W dniu dzisiejszym, jak widzicie, przede mną dwa telefony i Sony Xperia Z, biała wersja, i HTC One nowy. Jak sporo Was prosiło i pytało mnie, kiedy następny filmik, i prosiliście mnie o porównanie Sony Xperia Z i HTC i Samsunga Galaxy S2, tak w dniu dzisiejszym postanowiłem nakręcić jeden z takich filmików. Oczywiście jest tylko dwa telefony, Sony Xperia Z i HTC One, ponieważ Samsung Galaxy Note 2 został sprzedany i na dzień dzisiejszy już go nie posiadam. Także telefony są przede mną, no i od czego zacznijmy? No ja myślę, że może zacznijmy od benchmark testów, a właściwie nie, zacznijmy od speed testu internetu. Internet jest oczywiście przez 3G. Oba telefony pracują w tej samej sieci. Jak widzicie, tu jest HTC 3G, a Sony Xperia ma w tej chwili też 3G. Oba pracują w angielskiej sieci 3. Także zobaczmy, porównajmy sobie mniej więcej, jak ten test wypadnie. Włączmy aplikację. Wszystko na 3G. Zobaczymy, z jakimi prędkościami możemy mieć do czynienia tutaj w tym regionie, gdzie mieszkam i jak to mniej więcej w telefonach może wyglądać. Także naciśnijmy sobie start i zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Jakie pingi, jakie prędkości uploadowania, downloadowania. Ping jest 82 i 85. Także nawet jest dość, dość szybki ping z tego, co zauważyłem. Także myślę, że wynik też nie powinien być zły. Oba telefony pracują. Teraz prędkość wysyłania mierzą. Nie są to rewelacyjne wyniki, miałem lepsze. Wcześniej robiłem. No ale jest godzina 10 w Anglii, także może być dość duży ruch na łączach i dlatego może to być przyczyną tego niezbyt dobrego wyniku. Jak widzicie, Sony Xperia Z, ping 82 milisekundy, prędkość pobierania to jest 5376 KB na sekundę, czyli to jest prawie 5,5 mega. Speed pobierania, wysyłanie jest to 1376 KB na sekundę. Także myślę, że jak na 3G nie jest źle. HTC ping 85 milisekund, pobieranie dużo mniejsze. No serwery się różniły pobierania trochę. Pobieranie mam ino 2269 KB na sekundę. Wysłanie jest 1500 na sekundę. Także może spróbujmy zrobić test, gdzie można zmienić sobie Serwer i wybierzmy ten sam serwer. Wybierzmy Londyn UK i może Londyn Vodafone. Proszę bardzo. Wybraliśmy ten sam serwer i uruchomimy test jeszcze raz dla pewności. Oba pingi no troszkę się różniły. Jak widzicie, HTC no, ma ponad 5. Na Sony Xperia dochodzi do 5 mega. Także no jak na 3G myślę, że nie jest to zły rezultat. 6 mega wyszło na HTC, 5 mega, 5200 wyszło na Sony Xperia i wysyłanie wyszło w prędkości prawie 2 meg na Xperia i 1,5 mega wyszło na HTC. Co dla ciekawości Wam podam wyniki z przeszłości, jakie miałem. Na Xperia miałem więcej tych testów robione wcześniej, ponieważ kilka dni używałem z powrotem Xperia, HTC nie miałem w tym momencie pod ręką, bo był odesłany był do wymiany, bo znalazłem mały kosmetyczny problem z telefonem, także chciałem po prostu zachować telefon jak najbardziej sprawny i odesłałem go do wymiany, ale mało ważne, sprawdźmy. Także jak widzicie, moje wyniki z kilku ostatnich dni dochodziły nawet do, przekraczały nawet 10 mega prędkość pobierania, 11 mega miałem tutaj przez Wi-Fi, a tak samo tu miałem 10 mega i pobieranie było maksymalnie dochodziło do 2,5 mega wysyłania, także przez 3G myślę, że to były dość, dość szybkie rezultaty. Także jeszcze wróćmy tutaj do HTC na wyniki. No w HTC wyniki te były trochę słabsze, bo zacząłem od wczoraj, czyli od wczorajszego dnia najlepszy wynik to był 5500 KB na sekundę, to jest 5,5 mega na sekundę, ale no myślę, że to też jest dobry wynik. Jeżeli w Polsce przyjeżdżam na urlop, to na autostradę mam taką maksymalną prędkość, także tutaj na 3G jest to dobrze. Dobra, wyjdźmy z tego. I teraz może jakiś benchmark test, ale dla tego, że ktoś wcześniej zauważył, tam podczas unboxingu też robiłem taki przykładowy benchmark test razem z Xperią i ktoś zauważył, że na HTC zabiłem wszystkie aplikacje w tle pracujące na Xperinie i wynik na Xperii był trochę gorszy, także w tym wypadku chciałbym wszystkim pokazać, że aplikacje są zamknięte na Xperii i to samo robię na HTC. Zamykam wszystkie aplikacje i zróbmy sobie Antu Antu benchmark test. Wejdźmy w Antu Antu. Szybki benchmark test.
Zamykamy. Przejdźmy do testu i zostają ustawienia wszystkie standardowe, jakie nam daje aplikacja i wchodzimy do test. 3, 2, 1, start. Rozpoczynamy test dwóch telefonów, dwóch najnowszych telefonów na rynku, czyli Sony Xperia Z i HTC One. W przyszłości może będzie benchmark test trzeciego Samsunga Galaxy S4, ale nie jestem jeszcze pewien na 100%, bo z tego co widzę, co orientuję się, już patrzę po sieci, są dość, dość wygórowane ceny tego telefonu i podejrzewam, że tak na marginesie Samsung idzie w złą stronę i kieruje się w stronę, idzie tą samą ścieżką co Apple. Także za niedługo prawdopodobnie będziemy płacić za samą nazwę Samsung, a nie za produkt. Bo no, z tego co znawcy widzą, to wyglądem się telefon nie różni od poprzednika swojego. Są zmiany software'owe tylko i wyłącznie i zmieniło się wewnątrz procesor, zmieniły się podzespoły, wygląd pozostał nam ten sam. Ja myślę, że kiedy tylko wyjdzie Samsung Galaxy S4, wkrótce będziemy mogli pobierać z Google Play Store aplikacje, wszystkie te aplikacje, które w tej chwili oferuje Samsung Galaxy S4 i także myślę, że nie będzie z tym żadnego problemu. Już LG ogłosiło, że dla swoich użytkowników top modelu doda aktualizację, gdzie będzie można nagrywać z dwóch kamer jednocześnie, także już zaczyna się walka i myślę, że tylko i wyłącznie deweloperzy czekają na udostępnienie źródła Samsunga Galaxy S4 i na pewno takie aplikacje będą dostępne właśnie z nakręcaniem z dwóch kamer jednocześnie, będą dostępne w Play Store na inne telefony z Androidem, także to nie problem będzie wkrótce. I ja myślę, że 600 funtów na dzień dzisiejszy preorder za Samsunga Galaxy S4 jest to dość sporo, ale przejdźmy do naszych telefonów. Mało ważne o Samsunga, Samsunga jeszcze na rynku nie ma. Jak widzicie, test, benchmark test Antutu trwa nadal. Pomału zbliżamy się do końca, no telefony idą prawie łeb w łeb, także zobaczymy, jaki to będzie wynik. Myślę, że no nie powinno być aż tak źle. Zobaczymy, zaraz się przekonamy. Na marginesie chcę powiedzieć wszystkim, że w dniu dzisiejszym planuję jeszcze jeden filmik. Będzie to filmik z przedstawienia mojego nowego zamówienia. Oczywiście zamówiłem mały gadżet do mojego HTC. Jest to firmowa od HTC osłona, cover plastikowy, twardy cover na składający się z części na HTC, chroniący jego plecki, mikrofon i górę i kamerę tak samo. Także wkrótce będzie ten filmik dostępny na moim kanale. Obserwujcie mnie.
HTC już skończył. Zaraz Wam przedstawię wynik bliżej. Czekamy tylko i wyłącznie na Xperię. Xperia została troszkę w tyle, 93% jeszcze ma, 100% w tej chwili. Skończyła Xperia i oto mamy wyniki. Także dla wszystkich niedowiarków, jak widzicie, Samsung wypadł. Przepraszam bardzo, ciągle mi się to myli. Xperia wypadła trochę blado. Blado, no trochę słabiej powiedzmy. Oto wynik Xperii. 20 502 łączny wynik. Resztę możecie zobaczyć, nie będę tego dla Was czytał. Taki jest wynik Xperii. Przejdźmy do wyniku HTC One. HTC One wynik 23 562. Resztę też sobie możecie dopatrzyć. Też nie będę czytał. Także wynik jest o 3000 lepszy na HTC niż na Xperii. Wyjdźmy do ekranu głównego. Zróbmy jeszcze jeden test. Może kwadrant. Otwórzmy, zamknijmy aplikacje pracujące w tle, czyli Antu. Jest czysto. Przejdźmy, o przepraszam, jeszcze raz, zamknięte. Przejdźmy do aplikacji kwadrant, otwórzmy kwadrant, aplikację. Aplikacja się nam otwiera. OK, umowa licencyjna, pełny benchmark test. Proszę bardzo. I poszło. Zaraz sobie sprawdzimy, dowiemy się tak samo mniej więcej, jak te telefony wyskoczą nam w tym teście. Także no za niedługo będę musiał się zbliżać do końca wideo, już mamy 11 minut. No myślę, że jeszcze jeden test prędkości otwierania stron internetowych chciałbym zrobić i porównać, jak te prędkości wyjdą mniej więcej, który telefon będzie szybszy w obsługiwaniu stron. Spróbujemy na jednej przeglądarce Chrome. Nie mam innych, nie lubię, wolę Chrome, bo mogę synchronizować sobie zakładki z moimi komputerami, które mam w domu, także w momencie otworzenia mam wszystko to samo, co otwieram na innych komputerach. Mogę sobie wybrać, między którym komputerem chcę. HTC już skończył na marginesie. Xperia też skończyła. Czekamy na wyniki. No też jest różnica duża. Proszę bardzo, Xperia, jest to wynik 7733. No jest duży wynik, dużo lepszy wynik niż HTC One X, ale oto HTC One X, przepraszam, HTC One, ciągle mi się to myli. HTC One 12490, także jest dość duża różnica między Xperią Z i HTC. Może jeżeli ktoś ma lepsze wyniki w zbliżonym do siebie między tymi dwoma telefonami, ja proszę o komentarze, zapraszam na moje forum mgadżet.pl i dyskusję na forum pod odpowiednimi filmikami i Pokazywanie screenów z tego, także zapraszam jak najbardziej. Wejdźmy sobie w Chrome. Akceptujmy warunki, zaloguj się. Szybko zmieńmy tutaj sobie stronę mgadget.pl. Dobra, pięknie. Teraz przygotujmy sobie stronę tutaj na HTC. OK. Gadget.pl mamy te dwa portale, także uwaga, startujemy. To są dwie moje strony na obydwu urządzeniach, która szybciej otworzy. Proszę bardzo, HTC już jest. Troszkę później wyskoczył nam Xperia Z, także tak to mniej więcej wygląda. Jak widzicie, Xperia Z i HTC różnią się kontrastem ekranu. Xperia trochę ciemniejszy, HTC ma trochę jaśniejszy. W ustawieniach, jeżeli wejdziemy do ustawień, wejdźmy sobie w ustawienia ekranu i zobaczmy, jak ma to ustawione jasność ekranu w HTC. Jasność jest automatycznie ustawiona. Wejdźmy sobie w wyświetlacz w Xperia Z, wejdźmy sobie w jasność ekranu. Jasność ekranu też jest automatycznie, czyli tutaj jest pytanie dostosuj do oświetlenia, czyli tutaj dostosuje się do oświetlenia, to jest automatycznie, to jest prawdopodobnie to samo. Jest jednak różnica w kontraście. Także wejdźmy jeszcze sobie raz na przeglądarkę. Przepraszam, przeglądareczka. Także tutaj wejdźmy sobie teraz szybko na forum. Poszło. Zobaczymy, który. No, tu Xperia szybciej się załadowała z forum. Także no, co do ładowania stron jest, podejrzewam, to samo. Mniej więcej może to zależy od sieci 3G. Tak samo jak widzicie, oba telefony pracują w tej samej sieci, a niekoniecznie te same wyniki mają. Także taki szybki test na teraz, jak to wygląda z Xperią i z HTC. W późniejszym terminie zamierzam jeszcze jakiś test wymyślić, ale to już muszę pomyśleć, który test to zrobić. Muszę poczytać Wasze komentarze. Także zapraszam do oglądania i patrzenia na mój kanał, na obserwowania mnie na Twitterze MCPikul. Zapraszam na moją stronę internetową www.mgadget.pl. Link do tej strony znajdziecie pod opisem tego wideo, także zapraszam wkrótce na następne moje filmiki, zapraszam do komentowania i zapraszam do pisania, jakie filmiki chcielibyście też zobaczyć, jakie porównania chcecie dokładnie zobaczyć, o czym chcecie, żeby te filmiki były. Zapraszam, piszcie o tym, na pewno postaram się, jeżeli tylko będę miał czas, zrobić taki filmik i zuploadować go na YouTube. Dziękuję wszystkim i pozdrawiam.